Witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj zaprezentuję Wam zmiany, jakie niesie za sobą aktualizacja iOS siedem zero sześć do iOS siedem jeden. Jak widzicie, jest to właśnie iOS siedem jeden i od razu można zobaczyć na pierwszy rzut oka, że zmieniono carrier sieci Play na szesnaście zero, wcześniej był on coś piętnaście przecinek dziewięć bodajże. I pierwsza istotna zmiana to jest zmiana tego, jak wyłączamy nasz telefon, czyli zmieniony ekran wyłączania telefonu, jak w miarę jak przesuwamy ten suwak górny, tak telefon zaczyna się nam powoli wygaszać i to jest zmiana na pewno na lepsze, bo bardzo fajnie się to prezentuje. Także jeśli o to chodzi, to tutaj na pewno jest to zmiana na plus. Jeżeli chodzi o dialer, to tutaj też troszeczkę się pozmieniało. Widzicie, ten przycisk do wybierania jest teraz okrągły, a nie prostokątny czy kwadratowy, jak to miało miejsce wcześniej. Szkoda tylko, że podczas wybierania numeru Apple zmieniło to, że to zdjęcie nie jest na pełny ekran, tylko jest właśnie w tym kółeczku. To moim zdaniem akurat nie jest zmianą na minus. No ale cóż, być może Apple przywróci tą funkcję w jakiejś najbliższej aktualizacji. Zmieniona została też troszeczkę klawiatura, to znaczy wszystko jest jakby pogrubione, wszystkie literki są pogrubione, jest także zmieniony troszeczkę przycisk Shift. Tutaj możecie zobaczyć, że kod blokady został wyciągnięty do ustawień ogólnych i jest do niego teraz po prostu szybszy dostęp. Jeżeli macie iPhone'a pięć S, to będzie też tutaj dostępny Touch I D. Jeżeli chodzi o tapetę, to przy ustawianiu tapety możemy sobie teraz włączyć lub wyłączyć to, co wcześniej robił między innymi redukuj ruch, czyli wyłączyć ten efekt paralaksy. Jeżeli nie chcemy go używać, to możemy go w bardzo prosty sposób teraz wyłączyć, bez konieczności wyłączania całej opcji redukuj ruch. Kalendarz zmienił się na tyle, że jest on teraz trochę podobny do Fantastical, to znaczy ma taki inny widok naszych wydarzeń. Jeżeli klikniemy w te trzy linijeczki u góry, to wyświetli się nam właśnie widok takich zdarzeń dzień po dniu i jest to na pewno aktualizacja na plus. Tutaj zmieniono tylko animację w wysuwaniu tego Control Center. Jak widzicie, jest ona troszeczkę inna, delikatnie tak jakby wyskakuje i zatrzymuje się na danym określonym wcześniej poziomie. Zmieniono troszeczkę ikonki w aplikacji Pogoda, co również możecie tutaj zobaczyć na filmie. Wydaje mi się, że są one lepsze niż te, które były wcześniej.
W iTunes Radio, jeżeli korzystacie z amerykańskiego loginu do App Store, pojawia się coś takiego, taki przycisk, który pozwoli nam dodać między innymi nową stację właśnie do iTunes Radio. Tutaj zmieniono tylko to, że te informacje o tym, że pochodzi pogoda z Yahoo, więc są troszeczkę inne, inaczej wyświetlane. Jeśli chodzi o prędkość, to znacznie prędkość się zwiększyła animacji, co przyspiesza niesamowicie ten system.
Nice weather coming up today. Up to fourteen degrees Celsius.
Teraz posłuchajcie nowej Siri, a ja już Wam serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego filmu.
What's the weather like today in London?
Here's the weather for London, England today. Here are the scores from Champions League on February twenty-sixth, two thousand fourteen.